Siema wszystkim, witam na moim kanale Crow. <coughs> Miałem to nagrywać ogólnie dla kolegi, ale... <coughs> ale pomyślałem, że na YouTube'a też będzie spoko. I dzisiaj pokażę wam, jak zrobić miniaturkę. Więc na początku tak, ja robię miniaturkę z Tower Defense Simulator na Roblox. Więc wchodzę w Tower Defense Simulator. Nie wiem, wez-, wezmę się Tower Sniper. Klikam snajpera, znowu w niego klikam. Yy, mar-, yy, klik, potem yy, lewą, lewym przyciskiem myszy klikamy na tego snajpera i klikniemy zapisz. Ja go nie będę zapisywać, bo już mam te wszystkie wieżyczki zapisane, co chciałem. <coughs> I tak. E, ja ogólnie jeszcze, jak chcecie robić miniaturkę, wchodzimy w foto, Photopea. Ja wam oczywiście dam link w komentarzu. Ja akurat jestem przez Google. Niech te reklamy się wyłączą. I klikam nowy projekt. Teraz widzicie to wszystko, co mamy. I ustawienia sobie dajemy na tysiąc, tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset dwadzieścia. No i to w ogóle tak wszystko. Tutaj mam tak zrobione, to tak. To musicie mieć tak jak ja tutaj, gdzie pokazuję myszką tak zrobione. Więc już jak to zrobiliście, bierzecie sobie kolor, jaki wy tam chcecie. Ja mam biały i utwórz. Stworzyła nam się piękna taka biała kartka. I otóż, jak wszystko zapisaliście, jak ja już to zrobiłem, to bierzecie coś, co wy chcecie. Ja to robię na przykładzie mapy z T D S. <clears throat> Więc ja już dodałem sobie mapkę. Teraz dodajemy sobie bossa. Niech on sobie tutaj będzie iść. Jak wszystko już dodaliśmy. Ja akurat tutaj już wszystko pościągałem, więc słuchajcie. W sumie ja wam, ja już to wszystko wi-, robię, ale z-, jeszcze w sumie ja już się tak rozpędziłem, bardzo się rozpędziłem, więc <coughs> jak mówiłem, kopiujecie sobie to, co chcieliście. Ale jak chcecie dodać, na przykład, chcecie jeszcze coś dodać, jakiś napis, czy coś, to tutaj macie takie T. Gdzieś to sobie te T, to jest tekst. Sklikamy C T i kurna, tekst. I coś tam możecie później napisać. Ja akurat nie wiem, jak tutaj pisać. Nie uczyłem się. Ale dobra, jak chcecie sobie przeciągnąć tu do jakieś zdjęcia, to k-, musicie mieć, w-, wchodzicie sobie w folder, y, wchodzicie sobie w obrazy. Ja to akurat wszystko mam w Saved Pictures, więc jakieś tam zdjęcia. I tu się różne rzeczy wam wyświetlą.
Więc jak już to zrobiliśmy i dodaliśmy nasze rzeczy, które, które chcieliśmy, to na przykład możemy dodać jeszcze sobie napis z tej gry. Oczywiście napis Tower Defense Simulator. To to jest T D S, każdy żeby wiedział, Tower Defense Simulator. Helikopterek sobie mogę przesunąć, tylko gdzie to jest? Parachute. Przesunę sobie go tu. <clears throat> To new logo sobie przesunę na sam środek. W sumie mogę sobie to tutaj przesunąć, żeby to sobie tutaj tak stało. Więc potem, jak sobie już to przesuniecie, jak chcecie, znowu wchodzimy w loader, jak jeszcze wszystkiego nie macie. I znowu wszystko kładziemy. Zmniejszamy, jak wy oczywiście chcecie. Ja akurat to zmniejszę. I tak to u mnie wygląda. Klikamy jeszcze raz. Ja sobie na przykład wezmę teraz jeszcze paintballera. Znowu go zmniejszę. I on sobie będzie stać tutaj. Zestrzela do tego Molten Bossa. Jak, jak wy chcecie mieć swoje postacie na Roblox, na przykład jak teraz ja sobie dodam moją postać na Roblox, o tutaj, to ja wam pokażę, jak to zrobić. <coughs> Nowa karta, Home. Ja tutaj mam. <coughs> Wy możecie sobie tutaj oczywiście jeszcze, jak ktoś nie wie, co zrobić, to po prostu piszecie tu Roblox. Co was powinno tutaj steleportować. Ja jestem oczywiście na moim koncie. Jak chcecie mieć na przykład swoją postać albo postać kolegi, wchodzicie w profil i tutaj mamy swój skin. Klikacie lewy przycisk myszy i zapisz grafikę jako. Ja już, te, ja już to mam zapisane, też tego nie będę robić. No ale <clears throat> tak to robicie. Na przykład mój kolega tutaj. Mogę sobie w niego kliknąć yy, tutaj i zrobić zapisz grafikę jako P N G dwa może być. Klikacie tutaj i zdjęcie pięknie się zapisało. Jak wejdziecie sobie w folder, macie tutaj kogoś ze swoich przyjaciół. Więc wracacie do Photopea, czy jakoś tak, nie wiem, jak to się nazywa. <clears throat> Bierzecie sobie swojego kolegę na przykład, czy tam kogoś, stawiacie go tutaj i go przesuwacie. I otóż tak będzie wyglądać moja linijka. Ja sobie tu wejdę i tak wygląda mo-, czekaj, czy ja powiedziałem linijka? Nie wiem, ale tak wygląda moja miniaturka. Na przykład Tower Defense Simulator. Nie jestem jakimś królem robienia miniatu-, miniaturek i widzicie, że to też jest na szybko zrobione, ale, pobie-, ale wcale to tak nie było. Trzeba było wszystko przygotować, wszystko skopiować, co chciałem. Wejść do Photopea czy jakoś tak, skopiować sobie przyjaciół z Roblox, te skiny, czy tam nawet swojego.
No i zacząć nagrywanie. I to będzie wszystko na tym, w tym filmie. Więc pokazałem wam, jak robić fajne miniaturki. Oczywiście do Photopea będzie <coughs> Link w opisie. Mam nadzieję, że fajnie będzie się wam robić miniaturki i zrobicie to lepiej niż ja, bo ja naprawdę nie zrobiłem tego najlepiej. Zrobiłem to na szybko, żeby pokazać wam, jak fajnie robić miniaturki. Oczywiście zajęło mi to z jakieś dwadzieścia minut jeszcze wszystkiego, kopiowanie, przygotowanie wszystkiego i w ogóle znalezienie tego Photopea, bo ja go na YouTubie znalazłem i miałem w ogóle pojęcie, że takie coś istnieje. Więc zajęło mi to trochę, a wy będziecie u mnie, jak to będziecie oglądać, od razu mogli sobie zrobić taką fajną miniaturkę. No więc to będzie wszystko na dzisiaj, więc narka!